Jestem z powrotem. Zapraszam na rozdział 7-1. Zaspane pole bitwy. No, jestem z powrotem. Okej, co my tutaj mamy? Zbieramy wszystko. No, z powrotem 1,5 metra wzrostu. Ale z tego, co mówią, no to jak co stawiam, że będzie na końcu bitwa z tym tytanem, czyli KNACK wzrośnie może nawet do 20 metrów.
Ryder, jestem ci dozgonnie wdzięczny. Znaleziony przez ciebie pomnik Mariusa to wielkie archeologiczne odkrycie.
Więc zobaczymy.
A, dziękuję.
Ha, ja, trz. Dobra, mamy to. Lecimy. Czyli jesteśmy na jakichś wykopaliskach.
Chłopcy, stąpajcie ostrożnie. Nie zanieczyśćcie stanowiska. Jeśli pojawią się wyższe gobliny, zapewniam cię, że szkód będzie więcej.
Spoko.
Masz poczucie humoru.
No tak, lubię właśnie RPG. Mhm. W dwójkę Gothica grałem. W jedynkę nie miałem możliwości, ale wiem, że robią remake. W trójkę grałem. Czwórkę też mam kupioną, ale jakoś już chyba coś tam, coś im nie pykło. Risen jest taka gierka, też fajna. Nie wiem, czy kojarzysz. Dalej. No. Jedynkę to tak widziałem u znajomych. Elex. Właśnie, kurczę, próbowałem, ale jakoś Elex jakoś nie urzekł mnie. Za dużo tej kombinatoryki.
Czemu schodzimy pod ziemię? Walka nie odbyła się na powierzchni?
Powódź błotna pogrzebała całe pole bitwy. Archeolodzy badają to miejsce od wielu, wielu lat.
Za dużo, jakby to powiedzieć, tej nowoczesności w nim. Według mnie. Jakoś przez to jakoś nie urzekł mnie. Próbowałem, no próbowałem, ale nie wiem, albo po prostu nie ogarniam. <laughs>
Uważajcie, wokół pełno ciężkich maszyn.
Nie martw się, przyzwyczailiśmy się jakoś.
Okej. I udało nam się ominąć, ładnie. Aha, teraz w górę. Ale Risen już lepsze. Risen już lepsze. Fajne było Fable? Jakoś tak to się wymawia. Nie wiem, czy kojarzysz gierkę. Jedynkę grałem. Super gra. Może Microsoftu. Na kompie grałem. Są trzy części. Fable, Fable 2 i Fable 3, coś z piratami? Chyba jakoś tak to było. No to w jedynkę grałem. Dwójka była chyba tylko na konsoli wtedy. <laughs> Na komputerze grałem w... Nie przypomnę sobie. Ten gadżet pozwala ci niszczyć oddalone kamienie słoneczne przy użyciu powalenia. X kwadrat potrafi także niszczyć superkryształy. O! Może nie teraz? Zaraz zobaczymy właśnie, co to nam da i tak dalej. Tutaj coś jeszcze? Nie, tutaj już nic. Okej. Tutaj już nic. Dobra. Nie to. Gadżety. Tylko właśnie tak, gadżety. A, da się. Wyposażono, wyposażono. Aha, czyli można mieć wyposażone wszystko naraz jednocześnie. A, no to super. No to super. No to mamy łamacz kryształów wyposażony. Zobaczymy, co on nam daje. Niby jakoś tak, ale... Czekaj, dobrze robię? Momencik. Gadżety. X kwadrat, okej. Ale to jest placek. No i zobaczymy. Ło.
Ło, szybka akcja, ale udało się.
Technologia, którą kiedyś dysponowały gobliny, nie przestaje mnie zadziwiać.
Nowoczesna armia nie miała
A nie, załączyłem, okej.
z nimi szans.
7-1, okej. Myślałem, że nie załączyłem filmiku. Nagrywania znaczy się. Się rozbujamy, skok i jesteśmy. I po Biedronce. I placek. <laughs> Dobra, to pewnie znowu na szybko będzie. No to lecimy. Jedno. Drugie. Trzecie. Pyk, pyk. I zaliczone. Dobra, mamy to. I tylko w dół. Aha. Czyli jak walniemy placek, no to wszystkie w pobliżu kryształy nam się zbiorą. Aha, fajnie. Czyli o to w tym chodzi. Nie strzela. Ori i Wild Wisp.
Ej, te zabezpieczenia po coś tutaj stoją.
Nie kojarzę. A unik pyk. Mhm. No spoko, ale nie kojarzę gierek. Nie grałem, nie kojarzę. Później najwyżej jak nie zapomnę, no to sprawdzę jakoś na YouTubie.
Ciekawe znaleziska?
Tak, i to codziennie, codziennie.
Łoty. Żuk wirownik. <laughs> Że tak to ujmę. Nie ma też żadnego przejścia dla małego Naka. Nak He-Man.
Jest moc, stary. Nie przestawaj.
I lecimy dalej.
Dzięki, Knack, spisałeś się.
Aha.
O, nie to. O, właśnie. O to chodziło. O nie. Tylko nie wirownik. O. Udało nam się. Łatwo. Mhm. Okej, tu mamy teleport, ale jest na to wygląda
Na miejscu Gandahara tu bym przyszedł.
Ty, Gandaharem? <laughs> Niedorzeczność. Chociaż jak się przyjrzeć, jest pewne podobieństwo.
zasłonięte.
Zabawne, wujku. Bierzmy się do pracy, nim sprawy się skomplikują.
Okej, co nam się tutaj... O, lecimy! Pa, widziałeś? Teleport mamy.
Słyszeliście? Podobno zniknęło kilka robotów.
Ta, ktoś tu z nami pogrywa.
Polacy wynoszą. <laughs> Okej. I w górę. No i mamy to. Okej, pyk, pyk. Tutaj w dół. Ło. Okej, udało się. O, czyżby na małego naka? Mamy. Super. I skrzynia, super. I nieźle, coraz lepiej. A. O, właśnie. Aha, trzeba uważać. Okej, chowa się. Dobra, mamy to. Teraz winda. Lecimy w górę, w górę, w górę, w górę, w górę i skaczemy. Pyk. Spróbujmy najpierw tu. W ten sposób. Aha, czyli tam się nie da, trzeba iść tu. No to lecimy.
I się rozbujamy. Pyk. I skaczemy. I znowu bujanko. O, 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 i się udało. Super. Mamy to.
Tego wykopaliśmy wczoraj. Spójrzcie, co za wspaniały okaz.
Aha. No dobra. Ło. Ło. No to było szybkie. Okej, mamy to.
Co wydobyć, potrzebujemy dźwigu.
Nie tak szybko. Najpierw sprawdźmy, jak głęboko siedzi.
Czyli tu jest, widzę jego ręka. O, czyli ten gigant będzie naprawdę ogromny. Teraz mamy tutaj ze 2 metry. No to stawiam, że ten tytan będzie hu, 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 fest, fest, fest. Teleporcik. Okej. I teleporcikiem, no to lecimy. Juhu. Tak, mamy na razie 2 metry wzrostu. Więc do wielkości tytana.
Patrzcie. Gandahar naprawdę chce je przejąć.
Znów wyższe gobliny. Skąd one się biorą?
Nieważne, zajmę się tym.
No, ciekawy, ciekawy. No to lecimy.
Nie cierpię mówić, a nie mówiłem. Ale jakby to powiedzieć?
A nie mówiłem?
A nie mówiłem? Skarbnica tak cennej broni? Nie ma mowy, by Gandahar nią wzgardził.
Ła. A. O ty, no, nowy, tego jeszcze nie miałem. A pokażę ci cios fajny. O kurczę, zabij mnie. No to jeszcze raz.
Kurczę. Dobra. Koniec zabawy. Bierzemy się do roboty. Pyk. No, to jest plus akurat. A teraz jestem normalnie jak ten, jak Bruce Lee. Ach. Uciekaj, uciekaj! Kurczę. Dobra, skupmy się. Bo nie mogę przecież utknąć w jednym łatwym punkcie. Przecież to jest banał. A jak? Pięści jak u Bruce Lee. Jak u Bruce'a Lee. Okej, i udało nam się, okej. Kurcz, takie głupie błędy robić. No ale jak widzisz, niby poziom normalny, a
Na szczęście na miejscu są misi. Ochronią archeologów.
zginąć idzie. <laughs> No, trochę nam tutaj... No, tego też nie było w poprzedniej części. A teraz można jeszcze odbijać ataki. Ło.
Ach. No. <laughs> Dobra, udało się. Co my tutaj mamy?